Krux Atax Pro R G B. Dzisiaj będzie recenzja tej właśnie klawiatury i to tej najbardziej oczekiwanej przez Was wersji, czyli nowej wersji na przełącznikach Gateron, która jest troszeczkę droższa od poprzednich, które w sprzedaży są już dłuższy czas i są to po prostu przyzwoite, niedrogie klawiatury mechaniczne, ale na przełącznikach Outemu, ale pojawiła się wersja na Gateronach jakiś czas temu i dzisiaj właśnie zobaczycie jej obszerną recenzję, na którą Was serdecznie zapraszam. Ceny tych klawiatur jakby co sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, zobaczcie sobie, gdzie w tej chwili można je kupić najtaniej. No i bez przedłużania zaczynamy. I to jest ten moment, na który czekaliście, czyli Krux Atax Pro R G B, nowa wersja na przełącznikach Gateron, czyli klawiatura, no jakby nie było, trochę droższa od Kruxów Ataxa R G B i Ataxa Pro R G B na Outemu, ale z przełącznikami Gateron, które są już, no śmiało można powiedzieć, że nie o półkę, a o dwie półki wyżej, ponieważ Gaterony są przez wielu graczy, a nawet znawców uważane za przełączniki równe Cherry M X, czyli legendarnym przełącznikom, a nawet niektórzy uważają, że są lepsze. Oczywiście zdania są różne, ale każdy chyba przyzna, że jest to coś zupełnie innego niż Outemu. Przełączniki Kailh są też przyzwoite, natomiast o Gateronach powiem Wam, że jeszcze chyba złej opinii nie słyszałem. Outemu są tanie, dlatego te klawiatury Atax R G B i Atax Pro R G B mają bardzo atrakcyjne ceny, no ale kosztem właśnie tego, że mamy tam po prostu najtańsze takie powiedzmy firmowe przełączniki, ponieważ są jeszcze tańsze wersje przełączników mechanicznych. Są to tak zwane tańsze zamienniki, często są na przykład w chińskich klawiaturach, ale to jest osobny temat. W tym egzemplarzu mamy akurat Gaterony Brown, do wyboru macie także niebieskie i czerwone. Browny to są przełączniki dotykowe, czyli takie, w których czujemy moment aktywacji poprzez delikatne przyhaczenie. Niebieskie też są dotykowe, ale tam mamy po prostu kliknięcie, a przełączniki czerwone są przełączniki liniowe, gdzie nie ma wyraźnego momentu aktywacji i czerwone są najlżejsze, czyli działają z najmniejszą siłą nacisku i są też najcichsze. Brown to jest coś pomiędzy, ponieważ w Blue jest większa siła nacisku, jest ten charakterystyczny klik. Browny są jeszcze w miarę ciche, ale za chwilę Wam ją jeszcze dokładnie wyklikam. Mamy pełny R G B, mamy software i mamy dwa lata gwarancji. Natomiast klawiatura jest typu turniejowego, czyli ma osiemdziesiąt siedem klawiszy, nie ma klawiatury numerycznej, a przewód ma metr osiemdziesiąt, więc powiem Wam, że lepiej niż w przypadku nawet Ataxa Pro R G B na Outemu, ponieważ tam mieliśmy metr pięćdziesiąt przewodu. Powiem Wam, że mi osobiście brakowało tych trzydziestu centymetrów, musiałem do huba podpinać, bo nie sięgało mi do komputera. Tak więc taka mała rzecz, ale istotna. I tutaj nie dość, że mamy dłuższy trochę przewód, to jeszcze mamy w gamingowym oplocie, czyli dobrze zabezpieczony. No i też po prostu lepiej to wygląda. A wymiary klawiatury to trzysta pięćdziesiąt pięć na sto trzydzieści siedem na trzydzieści dziewięć. Nie mamy żadnej podpórki pod nadgarstki. Też tutaj nie ma co wymagać cudów, jest to klawiatura w dalszym ciągu w dobrej cenie. Software musicie ściągnąć sobie ze strony producenta, natomiast w zestawie Mamy taką podstawową instrukcję, która podpowiada nam kombinację, ale wszystko pokażę Wam dzisiaj, tak jak w przypadku Ataxa Pro R G B, chociażby na Outemu, gdzie dokładnie Wam pokazałem cały software i inne wszelkie ciekawostki. Zobaczcie sobie, profil klawiatury wygląda tak, czyli bardzo standardowo mamy taki ergonomiczny schodkowy układ. Mamy też standardowy układ klawiszy U S, czyli długi backspace, pomniejszony enter, ale dwa długie shifty. Jeśli ktoś koniecznie chce ten duży, taki wielki enter, teraz już troszkę ciężko dostać po prostu klawiatury w układzie U K, które mają właśnie duży enter, ale często krótki backspace i skrócony shift, coś za coś. Czasami bywają układy hybrydowe, ale to też się rzadziej zdarza. No i mamy wszystko tutaj w takiej plastikowej obudowie. Jakość tworzyw jest podstawowa, ale jest ok. Od spodu mamy dwa duże elementy stopujące, dwa małe tutaj i dwa wymiary podwyższeń, małe i duże. W obu przypadkach są one gumowane, więc klawiatura dobrze przyczepia się do podłoża. Przewód mamy tutaj na stałe, ale tak jak mówiłem, ma on ten lubiany przez graczy nylonowy oplot, który jednocześnie jest dość miękki i dobrze się układa. Standardowy wtyk U S B. Klawiatura nie ma też żadnych hubów, żadnych przejściówek, nic takiego. Jest to podstawowy, prosty mechanik i taki właśnie ma być. Jeśli chodzi o pracę przełączników, no to posłuchajcie sobie. Browny nie są tak hałaśliwe jak Blue, natomiast troszeczkę głośniejsze niż Redy. Mają też to przyhaczenie i mają większą siłę nacisku niż Redy, ale za to mniejszą niż Blue. Ja osobiście przełączniki Red właśnie lubię za tą lekkość działania, natomiast kwestia gustu, zdania są podzielone. Jeśli chodzi o czcionkę, no to jest taka bardzo klasyczna, nie jakaś udziwniona. Jak widzicie, nie jest ta klawiatura tak bardzo czytelna bez tych diod, a jednak dałoby radę użytkować. Nie mamy tutaj podpowiedzianych klawiszy multimedialnych, a są tu multimedia ukryte z F N M. Zaraz Wam powiem co i jak. No i same nakładki są tak wyprofilowane, żeby palce dobrze leżały, są delikatnie chropowate. Zaraz nakładkę zobaczycie też z bliska. No i mamy dość duże odstępy między samymi klawiszami. I teraz po kolei F jeden to jest domyślny player dźwięku, oczywiście naciskając F N M. F dwa to jest ciszej, F trzy głośniej, F cztery wyciszenie dźwięku, F pięć to jest stop, F sześć to jest poprzedni utwór, F siedem play pauza, F osiem kolejny utwór, F dziewięć to jest klient poczty e-mail, F dziesięć to jest strona domowa, F jedenaście jest to opisane jako blokada Windows, ale tak naprawdę blokuje to wszystkie klawisze na klawiaturze, a typowo F N plus Windows blokuje sam przycisk Windows.
I F dwanaście to mamy kalkulator, a funkcje multimedialne pokażę Wam w sekcji software. Nie ma tego za dużo, można się tego łatwo nauczyć i zapamiętać. Tak wygląda nakładka, dość standardowa, a oznaczenia to jest po prostu wycięcie w nakładce. Czy się to będzie ścierać? No cóż, trzeba by taką klawiaturę przetestować przez jakieś pół roku. Jeśli ktoś z Was już ma tą klawiaturę dłużej niż miesiąc, ponieważ one jakiś czas temu dopiero wyszły, to możecie oczywiście pisać w komentarzach, czy coś Wam się dzieje z nakładkami. Ja niestety tak długo nie testuję na ogół klawiatur, żeby mi cokolwiek zaczęło się ścierać. Fakt, niektóre klawiatury mają nawet po kilka lat, ale u mnie ten problem akurat jeszcze nie wystąpił. I tak samo jak w poprzednich Ataxach, mamy tutaj metalową płytę wzmacniającą i usztywniającą całą konstrukcję, a pod spodem dopiero P C B w kolorze zielonym. No i też mamy te brązowe gaterony. Dzięki temu, że jest ta metalowa płyta, to klawiatura po prostu jest usztywniona. Plastikowa obudowa oczywiście troszkę pracuje, ale sama klawiatura ma naprawdę dobrą sztywność. Jak klawiaturę sobie podłączymy, ożywają naprawdę przyjemne dla oka L E D-y, które też pokażę Wam dokładnie za chwilkę w sekcji software'owej. Pokażę Wam też wszystkie z wielu, naprawdę wielu trybów podświetlenia. Tak więc zapraszam na drugą część recenzji. No i klawiatura przed nami. Taka ciekawostka, korzysta z dokładnie tego samego software'u co Krux Atax Pro R G B na Outemu. Tutaj różnią się tak naprawdę tylko i wyłącznie przełączniki. Software i efekty są dokładnie takie same. Na początek sprawdzimy sobie anti-ghosting. Jeśli chodzi o prędkość reakcji, no to jest nienaganna. Wszystkie uderzenia są rejestrowane natychmiast, bez żadnych opóźnień. Możemy także wcisnąć wiele kombinacji klawiszy jednocześnie, nie powodując żadnych blokad klawiatury. A więc anti-ghosting sprawdza się tutaj naprawdę bardzo dobrze. No i trzeba przyznać, że te przełączniki Gateron Brown są bardzo przyjemne, ponieważ jeśli naciskamy leciutko, tak jak to ja mam w zwyczaju, to są ciche. Nie jestem z tych osób, które uderzają w klawisze o tak. Wtedy ta klawiatura potrafi być głośna. Natomiast jeśli ktoś klika dość lekko, no to jest cichutka i siła nacisku nie wydaje się wysoka. Nie jest aż tak niska jak w przełącznikach Red, ale pracują te przełączniki bardzo intuicyjnie, przyjemnie. Tak więc anti-ghosting mamy świetny. Mamy także software, w którym mamy pięć profili. Mamy zakładkę Key Assignment, czyli przypisywanie komend do klawiszy, na przykład multimedia makra. Mamy zakładkę do nagrywania makr oraz zakładkę Light. I mamy bardzo wiele efektów do wyboru, są cztery stopnie jasności i dwa stopnie prędkości. Surfing Right to jest taki bardzo miły efekt R G B, gdzie te diody wyglądają po prostu rewelacyjnie, nawet jeśli mamy kompletne ciemności. Zobaczcie, nawet przy zmniejszonym oświetleniu ta klawiatura wygląda super, wszystko jest czytelne. Jasność klawiatury jest na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście zdarzają się klawiatury, które są o stopień lub dwa jaśniejsze, natomiast tutaj jest to w zupełności wystarczające.
No jeśli chodzi o nasycenie kolorów, to też jest na bardzo dobrym poziomie, kolory są żywe. To był pierwszy efekt. Drugi to jest Breathe, gdzie możemy wybrać sobie kolor albo wersję Colorful, gdzie będą kolory się po prostu zmieniały po kolei i wygląda to po prostu tak. Czyli takie oddychanie z, albo w jednym kolorze, albo za każdym razem inny kolor. Light by Press, czyli efekt reaktywny i prędkość utrzymywania się tego światła możemy wyregulować wskaźnikiem prędkości. Efekt Rotate Marquee to jest takie kręcące się dookoła R G B, też całkiem przyjemnie wyglądający efekt. Następnie mamy Wave, czyli fala, albo kolorowa i nawet na najniższej prędkości jest to dość szybkie, albo może to być w jednym kolorze. Wybieramy kolor, oznaczamy colorful i wtedy mamy jeden kolor. Center Surfing. Co prawda save trzeba kliknąć i trwa to około sekundy, ale no, w niektórych klawiaturach to zapisywanie trwało dłużej, więc tutaj nie jest źle. Bardzo fajny efekt R G B, jeśli chodzi o ten Center Surfing, czyli ten kolor biegnie od boków klawiatury do środka. Wygląda to naprawdę ciekawie. Efekt Ripple, czyli efekt reaktywny, gdzie podświetla nam się cała klawiatura na kolorowo na chwilę. Też wygląda to fajnie. Snake Marquee Middle, czyli taka wersja węża, kolorowa i szybka. Dynamic Glowing Fish, czyli to jest coś takiego, też całkiem ciekawy efekt. Heart Shaped, czyli w kształcie serca. Tutaj mamy faktycznie takie jakby serducho i dookoła krążą nam jeszcze kolory. Colorful Fountain, czyli kolorowa fontanna, wygląda to tak. Efekt Traffic, wygląda on tak. Następnie mamy Gluttonous Snake, czyli takiego leniwego, powolnego wężyka, który jak widzicie nigdzie się nie spieszy i sobie po tej klawiaturze powolutku pełznie. Też ciekawy efekt, raczej niespotykany w klawiaturach innych firm. Więc tutaj zamiast zrobić te efekty typu kopiuj wklej, to niektóre są naprawdę oryginalne w stosunku do konkurencji. Wild Dance. I też może być w wersji kolorowej albo w wersji jednokolorowej. Następnie co my tu mamy? Surfing Cross. To jest coś takiego. Też całkiem fajne R G B. Spectrum, czyli to będzie po prostu takie przenikanie się kolorów bez oddychania, które jest dość powolne, nawet na tym maksymalnym poziomie prędkości, czyli na dwójce. Nie jest to jakieś bardzo szybkie. Przemiana następuje powolutku, systematycznie. Tak więc też dla mnie fajny efekt. Random Fountain, czyli kompletnie losowy efekt. Zaczyna się od różnych stron, od lewej, od prawej, od środka. Naprawdę wypada to kompletnie losowo. I Always Light, gdzie wybieramy sobie jeden z kolorów.
Na przykład czerwony, save i mamy stałe L E D y w jednym kolorze. Następnie mamy tryby gamingowe, można je wywołać także klawiszami F N plus jeden do pięciu. To jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Natomiast od szóstki do zera mamy własne profile i możemy je sobie zaprogramować albo tutaj z software'u w bardzo prosty sposób. Po prostu klikamy sobie, które klawisze na jaki kolor mają się świecić. Mamy tu już dostęp do pełnej palety R G B, czyli możemy wybierać sobie odcienie. Na przykład coś takiego robimy, przestawiamy szybciutko na inny odcień. Powiedzmy coś takiego, zapisujemy i pojawia się ten schemat, który ustawiłem. Tak więc w ten prosty, szybki sposób możemy zaprogramować sobie aż pięć takich schematów i możemy tutaj wybrać przy każdym poziom jasności. W razie czego z klawiatury mamy też skróty, czyli F N plus print screen przełącza nam poszczególne efekty L E D ów. Natomiast jak przełączymy się na przykład na F N plus sześć albo weźmiemy siódemkę, bo to będzie puste, naciskamy wtedy Home, mrugają dwie diody i programujemy sami. Mamy czerwone, ale jeśli naciśniemy klawisz więcej razy, zmienia się w kolejny kolor, więc w ten sposób przeklikując możemy ustawiać sobie kolory. Jeśli chcemy wrócić do wygaszonego klawisza, to musimy po prostu przeklikać podstawową paletę i znów jest wygaszony. Następnie F N plus Home zapisujemy i mamy to tak, szóstka ustawione z software'u, siódemka ustawione z poziomu klawiatury, więc można jakby co, A F N i Delete przytrzymane powoduje wyresetowanie wszystkich ustawień do ustawień fabrycznych, czyli wyczyszczenie wszystkich tych schematów. Natomiast Page Up, Page Down to mamy regulację jasności. Nie da się co prawda wygasić diod całkowicie, do tego służy kombinacja F N plus Escape. I mamy także regulację prędkości efektu poprzez plus i minus. I mam wrażenie, że w przypadku regulacji klawiszem to jest większy zakres prędkości niż tylko dwie prędkości, bo około czterech tak na oko tutaj, e, wydaje się, że można sobie ustawić. Tak więc sam software jest ok, a klawiatura na Gateronach działa po prostu świetnie. No dobrze, czas na kilka zdań podsumowania. Jeśli chodzi o samą konstrukcję klawiatury, no to jest praktycznie identyczna jak Atax Pro R G B w wersji z Outemu, czyli mamy te same skróty klawiszowe, mamy podobne oprogramowanie, równie dobry anti-ghosting, przyjemne L E D y z wieloma efektami, ale mamy przełączniki Gateron, które są przełącznikami bardzo zaufanymi, sprawdzonymi, po prostu cieszą się dobrą opinią wśród graczy jako przełączniki praktycznie bezawaryjne. Tak więc macie klawiaturę troszkę droższą niż te podstawowe Kruxy z Outemu, ale na przełącznikach, które są moim zdaniem również bardziej godne zaufania. Tak więc tutaj musicie już sami podjąć decyzję, czy wystarczy Wam klawiatura tańsza z przełącznikami bardziej podstawowymi, czyli Outemu, czy z przełącznikami już takiej wyższej półki Gateronami. W każdym razie ta klawiatura jest solidnym sprzętem, który z czystym sumieniem mogę polecić i tutaj dla tej klawiatury przyznaję rekomendacje. Pamiętajcie, że aktualne ceny i ceny promocyjne sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, a tymczasem zbliżając się do końca, jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, lubicie moje filmy, możecie wspomóc mój kanał w trzech prostych krokach, które nic nie kosztują. Wystarczy kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i po prostu oglądać kolejne moje filmy, wpadać na mój kanał, za co będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!